Siema, witam Was w specjalnym odcinku, który przygotowaliśmy specjalnie dla Was, specjalnie na tłusty czwartek. Będziemy dzisiaj robić pączki. Pączek jest to ciasto drożdżowe, smażone w głębokim tłuszczu, przygotowane na bazie ciasta drożdżowego, mleka, drożdży, mąki, spirytusu i czego tam jeszcze chcemy sobie dodać. Pączki. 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 Dzisiaj do szczęścia potrzebna nam będzie mąka. 550, kilogram przesiany, pół litra mleka, jajka, drożdże. Ja dzisiaj zastosuję drożdże suche, instant. Dodajemy na początku do mąki 3 paczki drożdży. Można oczywiście stosować drożdże normalne, tradycyjne, tylko pamiętajcie, żeby wcześniej zrobić zaczyn, aby te drożdże już nam się ruszyły. Do mąki dodamy pół litra mleka. Ja pójdę trochę na łatwiznę. Podgrzeję sobie trochę mleko do temperatury takiej przyjemnej, letniej i w mleku już rozpuszczę cukier. Do podgrzanego mleka dodajemy 100-150 g cukru. Do naszych pączków możemy dodać cukier wanilinowy, potocznie zwany waniliowym dla niektórych. Poczekamy, aż nieco mleko stygnie. <laughs> Nasze podgrzane mleko wlewamy teraz do mąki wymieszanej z drożdżami. Ważne jest, żeby mleko nie było zbyt gorące, bo nasze drożdże możemy zaparzyć i ciasto nam nie wyrośnie. Do naszego ciasta dodajemy 6 żółtek i jedno jajko w całości. Teraz czeka nas najcięższa chwila, czyli ciasto musimy wymieszać do gładkiej konsystencji. Możemy robić to mikserem, ale ja lubię ciasto drożdżowe mieszać ręcznie, bo tak naprawdę to ja nie mam miksera.
Do naszego ciasta dodamy 5-6 łyżek oleju, znaczy Ralf doda.
A teraz do naszego ciasta trzeba dodać 5, ale pamiętajcie, tylko 5 łyżek oleju. Cześć!
Nasze ciasto jest wstępnie zagniecione. Dodamy teraz skórkę z całej cytryny i wyciśniemy sok z tej cytryny do naszego ciasta. Cytrynę mamy obraną, do naszego ciasta brakuje nam tylko jeszcze pół szczypty soli. Całość zagniatamy do aksamitnego ciasta. Ciasto drożdżowe, w ogóle jak każde ciasto drożdżowe, poznajemy po tym, że jest dobrze wymieszane. Jeżeli nie przylega nam do ręki ani do miski, stworzyła nam się ładna kuleczka gładka. Teraz zasypujemy to z góry mąką, przykrywamy czystą szmatką. Nasze ciasto w ciągu 1,5 godziny powinno podwoić swoją objętość. Minęło 1,5 godziny, zobaczmy nasze ciasto. Pięknie wyrosło, podwoiło swoją objętość. Teraz będziemy formować pączki. Nasze pączki wyrosły, teraz czas na smalec, bo oczywiście pączki będziemy smażyć w smalcu. Smażymy nasze pączki z obydwu stron do złocistego koloru. Po wyciągnięciu pączków z tłuszczu osączamy je na ręcznikach papierowych, a czy są usmażone, sprawdzamy wykałaczką w najprostszy znany sposób. Jeżeli na wykałaczce nic nie zostaje, to znaczy, że pączek jest usmażony. Pewnie zawsze zastanawiało Was, skąd bierze się ten biały rant na pączkach. To jest nic innego jak efekt pieczenia z dwóch stron, bo pączki pływają, a jeżeli byśmy mieli mniej tłuszczu, pączek nie zatapiałby się. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój specjalny odcinek na tłusty czwartek. Nasze pączki są już gotowe, są nadziane budyniem, marmoladą. Mam nadzieję, że mnie, Wam i moim gościom będzie dzisiaj smakowało.